I siemaneczko, witam ponownie wszystkich Star Warsowych maniaków. W dniu dzisiejszym jest już no dwadzieścia procent, jakby jedna piąta za nami, bo dzisiaj jest numer dwudziesty. A więc pora go chyba otworzyć i zmontować te elementy. A w dniu dzisiejszym będzie dalszy montaż kopuły, więc dwa zbędne elementy można odłożyć. A potrzebna będzie dzisiaj kopuła i dalszy element do zamocowania przy niej. Dalszy element kopuły jest gotowy. I kolejny element szybko zmontowany. Mam nadzieję, że jak najszybciej przejdziemy do większego montażu, bo takie małe części zaczynają mnie trochę już irytować, bo to jest dwadzieścia numerów, a jak na razie jest zrobiona tylko taka część kopuły, więc jeśli to jest jedna piąta, a nie jeszcze jest kawałek nogi, więc jeśli to jest jedna piąta, to chyba w pięćset egzemplarzy się nie wyrobimy. Także siemaneczko i do zobaczenia.